Okej. Bitcoin dwadzieścia siedem sto, szósta zero pięć czasu polskiego, dzisiaj godzina dwudziesta Fed. Będzie informacja o stopach procentowych, także koniecznie bądźcie na Telegramie, na Maxdacie. Zaczynamy od newsów, to nie są porady inwestycyjne. Alpha, zdecentralizowany protokół sieci społecznościowej zbudowany na Bitcoinie, został uruchomiony, umożliwiając użytkownikom tokenizację i monetyzację ich obecności online. Projekt wykorzystuje hybrydową architekturę blockchain z Bitcoinem, skalowalną siecią Ethereum Polygon i własną skalowalną siecią Bitcoin o nazwie Trustless Computer. To jest dla Was ciekawostka, ponieważ takich projektów może powstawać teraz coraz więcej, które właśnie wykorzystują i sieć Bitcoina, jak również przykładowo sieć Polygon do tego, żeby tworzyć smart kontrakty z zabezpieczeniem sieci Bitcoina. Natomiast Ethereum może mieć niewielki problem cenowy, ponieważ jak czytamy, inwestorzy zdeponowali w sumie łącznie sześćdziesiąt milionów dolarów etherów na giełdach kryptowalutowych. I Look On-Chain pisze tutaj konkretnie o dwóch przelewach po szesnaście i pół miliona dolarów, czyli po dziesięć tysięcy etherów każdy na Binance, na O K X i na KuCoinie. A PackShield Alert pisze również o trzystu etherach zdeponowanych przez Vitalika Buterina na Krakenie. Historycznie, jak to wyglądało, kiedy Vitalik Buterin deponował etery na giełdach? No przeważnie nie były to najlepsze momenty pod zakupy, raczej pod sprzedaże. A teraz zwróćcie uwagę, Vitalik zdeponował trzysta eterów plus jeszcze dwadzieścia tysięcy eterów od wielorybów, o ile ta cena mogłaby spaść. Jeżeli sprawdzimy głębokość rynku, to zobaczymy, że na dwa procent w dół w stosunku do tych dwudziestu ponad tysięcy eterów, no to realnie ta cena miałaby szansę na około trzy procent spadki w dół. To nie jest tak dużo, ale warto wiedzieć, że coś takiego może mieć miejsce. Natomiast Telegram, który jakiś czas temu wprowadził samodzielny portfel kryptowalutowy o nazwie Ton Space dla swoich użytkowników, tam jest również token Ton, znany jako Telegram Open Network, i w tym momencie ten token jest, uwaga, uwaga, na dziewiątym miejscu w market capie wśród wszystkich kryptowalut, czyli tutaj się pojawiły bardzo duże wzrosty przez ostatnich, przez ostatnie dwa miesiące na tym projekcie. Co ciekawe, ten projekt ma ogromną, ogromną inflację, ponad sto osiemdziesiąt procent roczna inflacja. To mnie demotywuje skutecznie do tego, żeby w taki projekt inwestować na wzrosty czy spekulować na nim. Niemniej jednak, jak widać, społeczność jest w stanie tutaj dosyć mocno podziałać na wzrosty.
Natomiast jeżeli chodzi o inflację, ludzie bardzo często kojarzą airdropy z czymś bardzo, bardzo pozytywnym, ale przecież airdropy właśnie tę inflację powodują. Warstwa druga blockchain Optimism przeprowadziła trzeci airdrop społecznościowy, rozdzielając ponad dziewiętnaście milionów tokenów O P o wartości dwudziestu siedmiu milionów dolarów na ponad trzydzieści jeden tysięcy unikalnych adresów. Blockchain Optimism ma łącznie ponad sześćset pięćdziesiąt milionów dolarów total value locked, co na ten moment czyni go wśród blockchainów szóstym największym protokołem. Zaraz po Polygon, Arbitrum, Binance Smart Chain, Tron i oczywiście Ethereum. Natomiast Optimism prowadzi przed Avalanche, Mixin, Base i Solaną. Zatem co mogłoby się stać z ceną, gdyby te dwadzieścia siedem milionów dolarów w tokenie O P zostałoby sprzedanych? Na chwilę obecną głębokość rynku i dwadzieścia siedem milionów dolarów widzimy, że mogłoby to spowodować spadki około nawet dwadzieścia procent na cenie tokena O P. Podmiot zależny od japońskiego giganta finansowego Nomura, który obraca aktywami ponad pięćset miliardów dolarów, Laser Digital uruchomił fundusz Bitcoin Adoption Fund, który zapewnia instytucjonalnym inwestorom ekspozycję na, uwaga, uwaga, bitcoina. Ma na celu być opłacalnym, bezpiecznym narzędziem inwestycyjnym dla instytucji, które no nie zawsze mogą te bitcoiny przechowywać samodzielnie w prosty sposób. A Chiny rozszerzają wykorzystanie cyfrowego juana na opłacanie rachunków za usługi publiczne. I znowu taka informacja długoterminowo może sprzyjać rozkwitowi bitcoina, ponieważ za jakiś czas być może ten będzie wykorzystywany jako jedyna alternatywa do cyfrowych pieniędzy banków centralnych, czyli innymi słowy substytut obecnej gotówki. A pod ostatnim materiałem dużo pozytywnych komentarzy. Pisaliście o tym, że I O T A zdecydowała o zwiększeniu swojej podaży o około sześćdziesiąt procent w przeciągu następnych czterech lat, więc oczywiście takie zwiększenie podaży może spowodować jeszcze większe tąpnięcia cenowe. A Konrad pytał się, co sądzę o zakupie X R P. X R P, które od początku swojego istnienia w stosunku do Bitcoina systematycznie traci na wartości. Ja osobiście nie jestem za tym, żeby spekulować na coinach, które od samego początku swojej drogi mają tokenomię, która praktycznie nieustannie traci na wartości. Mimo że oczywiście pompy na X R P mogą i prawdopodobnie będą się pojawiać.
Dzisiaj o godzinie dwudziestej bądźcie koniecznie na maxdata app na Telegramie, ponieważ tam postaramy się wysłać Wam natychmiastowy alert. Będziemy pobierać dane bezpośrednio ze stron rządowych w U S A, tak abyście otrzymali je w ułamkach sekund wcześniej niż na jakichkolwiek innych platformach. Do Telegrama możecie dołączyć poprzez wejście na maxdata app, rejestrację i podłączenie swojego Telegrama. Pamiętajcie również, żeby wypełnić quiz, ponieważ dzięki temu możecie uzyskać do pięćdziesiąt procent bonusu przy zakupie dowolnego produktu. A aplikacji na maxdata app jest naprawdę sporo, są alerty o listingach, alerty twitterowe, Max Order Book, ProChartsy oraz newsy, które wykorzystują sztuczną inteligencję, z których ja korzystam na tych materiałach. No właśnie, a wy co kupicie, jak już uzyskacie tę wolność finansową? Być może właśnie dzięki kryptowalutom. Ja z pewnością moim pierwszym zakupem nie byłoby Lambo ani Ferrari, tylko <laughs> myślę, że właśnie taki latający samochód. Tak na dobre zakończenie. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.